Zostaw lajka, zostaw suba, a najlepiej z dzwoneczkiem. Rozpoczynamy, proszę Państwa, mecz Prądniczanki z Jadwigą na stadionie przy ulicy Boboli. Rozpoczęliśmy my, ale już strata piłki. Zaczyna się prowadzenie piłki przez drużynę rywali od prawej strony. Zagranie. Już wpadają w nasze pole karne. Niebezpiecznie zagranie. Teraz pierwsza sytuacja naszej drużyny i rzut rożny. Prądniczanki. Szerokie rozegranie na lewo. Ładnie. Zagranie do linii, tak jak trzeba. Rozszerzenie akcji. Zagranie. Dobre zagranie na prawą stronę. Prądniczanka rozwija akcję środkiem boiska. Dobre zagranie z prawej strony. Ale też dobry powrót naszych obrońców. Dobre podanie do Wiktora, tylko że teraz Kuba bardzo blisko niego. O to chodzi, żeby wy... nie pozwolić mu wejść w pole karne. Dobrze. Już podwojony i teraz podanie do Akima. Akim teraz pędzi prawą stroną. Spokojnie. Patrzy, gdzie partnerzy. Ładne zagranie. Dobre teraz. Kto będzie pierwszy? Przychodzi Piotrek. Wypychany przez obrońców. Rozegranie pod skrzydle. Zagranie do środka. Uderzenie. I to dośrodkowanie. Oj, mieliśmy sporo szczęścia, że... No właśnie, jakby skierował teraz uderzenie. Dobra interwencja Wiktora. Odebrać piłkę. Zagranie po linii. Pięknie teraz podanie, które przeszło trzech, czterech naszych zawodnikach. I teraz rozegranie na drugą stronę. Trochę niedokładności, bo mogło się to skończyć różnie. I znowu zagranie do, do bramkarza. Znowu bardzo szeroko piłkarze Prądniczanki. Zagranie po linii. O, czy sobie tutaj z tą młodą damą poradzi nasz obrońca? Poradził sobie. Natomiast zagrał do przeciwnika. No i co robią przeciwnicy? Rozgrywają piłkę do środka i pewnie będzie podanie na drugą, na lewo. Dokładnie. Cała akcja przesuwa się na drugą stronę. Spokojnie. Zagranie do środka. Tu nie ma nikogo z naszych. Piłka przechodzi. Niebezpiecznie.
Zagranie, jak to się zakończy? Zagranie w pole karne. Kolejny rzut rożny, dośrodkowanie w pole karne. Dużo szczęścia, że ta piłka była niewybita dobrze. No i no, bezpiecznie teraz. Dwójka, trójka rywali po prawej stronie. Kiedy Prądniczanka próbuje wchodzić w taki dribbling w... blisko nóg. Oj, teraz dużo nie brakło. To mogło się różnie zakończyć. Złe wybijanie piłki. Strzelenie piłki. No, no i teraz, może to jest ten moment.
A kim był?
Szybsze podanie!
Kurna Kajtek! Sam gra.
Akim. Kajtek teraz przed szansą. Uderzenie zablokowane.
Idzie kontra, to ten zwalny.
Piotrek teraz przy piłce. Próbują nasi jeszcze jakoś coś z tego uzyskać. Rzut rożny, krótko rozegrany. Zagranie w pole karne, dużo nie brakło. Jednym. Niestety wypuścił piłkę, nie miał w ogóle na nią kontroli, ale już dru- drugą piłkę odebrali nam rywale. Już. Spokojnie. Nie udało się w ataku. Oj, ryzykowne. Patrzmy. Stanęli nasi. Tu jest dobre zagranie. Zejście do środka. Akim czysto.
Komu?
Wiktor za darmo daje piłkę. Trzeba wracać. I znowu. Na naszej połowie nikt nie atakuje. Przeszedł dwóch, trzech, zagrywa do środka. Teraz dopiero odebrana piłka. I już. Zagranie do Kajtka. Kajtek ma kontrolę nad piłką? Nie ma kontroli nad piłką. I Akim. Może teraz. Dośrodkowanie w pole karne. Dużo nie brakło. Mogła być bramka samobójcza. Piłka trafiła w słupek. Jeszcze nie koniec. Jak to się zakończy? Piłka po ręce czy po nodze? Aut na wysokości pola karnego. Szukają ruchu. Dobre zagranie. Będą jeszcze rywale przy piłce. Zagranie do środka. Czy będzie uderzenie? Nie. Jest dobre rozegranie na bok. Tutaj. Ależ sobie poradziła znakomicie. Wchodzi teraz piłka w pole karne i gol! jeden zero niestety. Krótkie rozegranie. Wpada w pole karne. Tutaj na wślizgu. Nasi ratują, ale wybijają do środka. Na szczęście Piotrek kontrolował tą piłkę.
Kurde. Można się pomylić nawet stąd. No! Uderzenie, dużo szczęścia. I teraz będzie próba zagrania. Na szczęście nasi podeszli i teraz jest z tego kontratak.
Za wolno!
Gdyby tylko szybsze to było. Można byłoby z czego coś więcej ugrać. Już jest zagranie do środka, uderzenie płasko. Tu nie ma nikogo, żeby doskoczyć. Uderzenie z daleka, piłka jeszcze po głowie naszego obrońcy. Spada pod nogi Prądniczanki. Oni już zgarniają drugą piłkę. Nie zostawiają niczemu przypadkowi i jak nie mogą rozegrać w środku, rozgrywają na boki. Rozszerzają wtedy całą grę na całe boisko. O to właśnie chodzi. I już mamy tą sytuację właśnie. W środku rozgrywają, nikt na, z naszych nie atakuje. Teraz Piotrek próbował, ale bezskutecznie. I znowu przechodzi piłka jak chce. Uderzenie dwa do zera. Ależ sobie świetnie teraz poradził. Wszedł pomiędzy naszą dwójkę, trójkę, zagrywa do środka. Jak to się skończy? Uderzenie nie. Zablokowane na szczęście. No, mogło być różnie. Już rozegranie z pierwszej piłki z Akimem. Akim teraz dobre. Rzut wolny. Bezpośrednie uderzenie. Długa piłka. Dobrze teraz. Kuba sobie dojdzie do piłki. I teraz skończmy to uderzeniem. Dośrodkowanie w pole karne. Podbita piłka. Nikt nie zamyka tej sytuacji. Dopiero teraz nasi podbieg. Dośrodkowanie w pole karne wybite. Już zagranie piłki dobre. Nie ma z kim. Dobre zagranie na prawo. Nie było spalonego. Dobre zagranie. Teraz Witek. A i gdyby trafił w piłkę. Jeszcze szansa i gol! Jeden. Ależ teraz błąd. Akim. Skończmy to. I teraz bramka. Nie. Akim. Akim. Akim uderzenie i rzut rożny.
Przerwał spotkanie.
Mhm.
No ja też tak mówię, że strzeliłem za połowy.
Koniec pierwszej połowy. Nie bądź zegarkiem, podziel się lajkiem i nie bądź nubem, poczęstuj mnie subem.